Jeżeli zaczniemy wnikliwie studiować badania dotyczące czytelnictwa, wyłoni się nam dość dziwny obraz. Wśród całej rzeszy przeciętnych czytelników, czytelników, którzy przetwarzają czytany tekst z przeciętną jakością, tempem, jest kilka procent ludzi, których czytanie wykracza poza przeciętność, którzy czytają bardzo sprawnie, którzy czytają nawet dwu-, trzykrotnie sprawniej niż inne osoby. Co łączy te osoby? Zazwyczaj biegli czytelnicy, najbieglejsi czytelnicy nauczyli się czytać przed pójściem do szkoły. Zazwyczaj wywodzą się ze środowiska, w którym bardzo dużo czytało się dziecku. Dziecko, które było zaangażowane w zabawy, w czytanie właśnie przed pójściem do szkoły, zazwyczaj wyrasta na biegłego czytelnika. Czym różni się czytanie, nazwijmy to tradycyjne, jakiego uczymy się w szkole, od biegłego czytania? Jak przetwarza czytany tekst mózg biegłego czytelnika? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zrozumieć, czym jest czytanie dla naszego mózgu. W myśl definicji Tinkera McCullougha, czytanie to rozpoznawanie wyrazów. Wyraz jako bodziec poprzez nasze oko pobudza idee i znaczenia, pobudza nasze myśli. Tak jak słowa, dźwięki, które wypowiadamy między sobą, również pobudzają nasze myśli. Czyli możemy powiedzieć, że dziecko czyta, kiedy wyrazy pobudzają idee i znaczenia zakodowane w mózgu dziecka. Do rozpoznawania wyrazów prowadzą dwie drogi. Pierwsza, tradycyjna, głównie oparta jest na tym, że wymaga się od dziecka, żeby dużo czytało głośno. I jest to metoda powszechnie stosowana w szkole. Dziecko zaczyna swoją przygodę z czytaniem od składania literek A, L, A, ala, M, A, ma, ala, ma i tak dalej. Mimo że metoda ta wydaje się sprawdzać, Wytwarza jednak pewien niekorzystny nawyk, a mianowicie wyraz, który dziecko widzi, zanim pobudzi myśl, musi najpierw pobudzić wewnętrzny dźwięk. Stwarza to pewien problem natury fizjologicznej, gdyż bodziec wizualny, którym jest wyraz, zaczyna być identyfikowany przez ucho. Czyli każdy z nas, możemy zaobserwować, że większość z nas ma tak zwanego wewnętrznego lektora, że czytam tekst, ale wszystko wymawiam. Niektóre osoby nawet podczas czytania poruszają ustami. Czyli to nie sam wyraz pobudza myśl, a wyraz pobudza dźwięk, a dźwięk dopiero pobudza myśl. I jest to nienaturalne, żebyśmy to, co widzimy, identyfikowali przez ucho. Zwróć uwagę, że nie ma drugiej takiej rzeczy, którą, że żeby zrozumieć to, co widzimy, musimy powiedzieć sobie, co widzimy. Jeżeli widzisz krzesło, wiesz, że to jest krzesło. Widzisz stół, wiesz, że to jest stół. Bodziec, oko, idea znaczenia. Dlatego druga metoda to taka, żeby posadzić dziecko i czytać dziecku, pokazując palcem, wskaźnikiem, co się czyta. Bawić się z dzieckiem flashkartami, wywiesić na ścianie jakąś ilość wyrazów i codziennie czytać je dziecku, skakać po wyrazach. Co to powoduje? Powoduje to, że dziecko takie nie używa ucha do zidentyfikowania tego, co widzi, czyli wyrazu. Wyraz bezpośrednio pobudza myśl, a przez to, że szybciej myślimy niż mówimy, automatycznie dziecko takie zaczyna dużo bieglej i sprawniej czytać i stwarza mu to dużo więcej radości. I okazuje się, że nie ma przy tym sposobie czytania ograniczeń dla na przykład dyslektyków. I oni doskonale mogą radzić sobie właśnie z czytaniem. Jeżeli mamy wyrazy czarna droga asfaltowa, to dziecko uczone tradycyjnymi metodami, żeby zidentyfikować, żeby w jego mózgu wyłonił się obraz tej drogi asfaltowej, czyta czarna, oko, ucho, brzmienie i to brzmienie czarna pobudza obraz, droga, oko, ucho, brzmienie, droga Nadbudowa do czarna, asfaltowa, oko, ucho, brzmienie, asfaltowa nadbudowa do czarna droga, czyli mózg musi wykonać tyle operacji, żeby wyłonił się obraz. Biegły czytelnik widzi czarna droga asfaltowa i automatycznie wyłania się obraz. Dlatego dzieci, które czytają biegle, biegli czytelnicy, uwielbiają czytać. Dzieci, które zaczynają czytać w ten sposób, mówią, że to dla nich jest jakby oglądać film, że jest to bardzo przyjemne. Rodzice z zaskoczeniem zaczynają obserwować, że dzieci same sięgają po książkę, zaczynają ciągnąć rodziców do sklepu z książkami, do księgarni, do bibliotek, że czytanie zaczyna brać udział w życiu dziecka, a czytanie bardzo mocno rozwija wyobraźnię dziecka, prawą półkulę. Czytające dzieci dysponują zazwyczaj dobrą pamięcią, dlatego nie ma drugiej takiej gimnastyki dla mózgu jak czytanie. W momencie, kiedy wyrazy pobudzają myśli, cała struktura neuronów jest w takim tańcu i rozwój mózgu dziecka przebiega znacznie korzystniej dla niego niż spędzenie tego samego czasu przed telewizorem, gdyż gotowe obrazy, nie wymagające wyobraźni, przetwarzania, nie rozwijają tak, nie uruchamiają tak dużo funkcji mózgu, jak ma to miejsce w przypadku czytania. Dziękuję za uwagę.